Jesteś na redukcji, jesz zdrowo, trenujesz odpowiednio, ale waga ani drgnie. Co jest grane? O co chodzi? Co się stało? Wiesz, przez co wielu ludzi ma problemy z redukcją? Nie dlatego, że nie wiedzą, co jeść, nie dlatego, że nie ćwiczą, chociaż to czasami też jest problemem, to przez te trzy największe błędy, które mogą totalnie zrujnować Twoją redukcję i zniszczyć Twoje efekty doszczętnie. I dzisiaj Ci je pokażę i podpowiem Ci, jak ich uniknąć. Rada od ziomeczka do ziomeczka. Pierwszy błąd: źle policzone kalorie i to jest największy błąd, najczęstszy. Czyli zaczynamy od pierwszego błędu, który robi większość ludzi na redukcji. Zaniżasz swoje B M R, a do tego zawyżasz swój P A L. B M R to jest podstawowa przemiana materii, czyli to jest ilość kalorii taka. Najprostszy wzór, jaki możesz to policzyć, to jest twoja waga razy dwadzieścia cztery, chociaż ja polecam wykorzystać wzory i kalkulatory online, ale to jest taki najprostszy wzór. I to jest podstawowa przemiana materii, czyli ilość kalorii, którą musisz dostarczyć nawet za, jakby cię przykuli do łóżka. Jakby się leżał, kwiczał i pachniał, to i tak trzeba tą ilość mimo wszystko dostarczyć. A P A L to jest poziom, P A L, który najczęściej ludzie zawyżają, to jest poziom aktywności fizycznej, czyli ludzie myślą, że się ruszają więcej niż w rzeczywistości, a w rzeczywistości jest czasami brutalna. Niestety Polacy się bardzo mało ruszają. Teraz ponad pięćdziesiąt procent Polaków ma nadwagę, czyli nadwaga to jest coś normalne, a normalna waga to już jest anomalia. Widzisz, w jakich czasach, jakich czasów dożyliśmy, więc nie, nie ruszasz się tak dużo, jak ci się wydaje. I co się wtedy dzieje właśnie, jeśli zaniżasz swoje B M R i zawyżasz swój P A L? Kalkulatory dają ci za wysoką liczbę kalorii do redukcji, a ty dalej stoisz w miejscu, a c-, albo najgorsze, jeszcze tyjesz na redukcji. To już jest w ogóle bad ending, że tak powiem. Więc jak to w ogóle naprawić? Oblicz swój B M R. I jeżeli jesteś początkującą osobą, to polecam wzór Mifflina, bo on jest dla takich nowicjuszy. A jeżeli masz masę mięśniową, wiesz, ile masz procent tkanki tłuszczowej, to lepiej się sprawdzi u Ciebie wzór Cunninghama. Drugi krok, realistycznie, z pokorą oceń swój P A L. Jeśli wydaje Ci się, że to jest jeden przecinek siedem, to załóż, że to jeden i pół i lepiej pomniejszyć to niż zawyżać. Kolejny krok, pomnóż B M R przez P A L i odejmij dziesięć do dwudziestu procent kalorii. I gotowe, masz swoją kalorykę na redukcję. Proste, prawda? A kiedy odjąć dziesięć procent? Kiedy chcesz wolną redukcję, ale taką stabilną, która pozwoli Ci jeść co chcesz, a dwadzieścia procent odejmij albo nawet dwadzieścia pięć procent, jeżeli chcesz szybką redukcję, tylko wtedy od razu mówię, że wyrzeczeń będzie więcej i nie będziesz mógł, mógł sobie tak często wychodzić w piąteczek, że tak powiem. Dobrze, to teraz błąd drugi, czyli złe proporcje makrosów. Błąd numer dwa to coś, co bardzo przeocza się, zwłaszcza na redukcji, czyli złe proporcje makroskładników. Bo większość ludzi myśli, że jedzą mniej kalorii i to wystarczy, ale to nie zawsze wystarcza, bo to nie tylko kwestia kaloryczności, to także jakości posiłków i odpowiednia ilość białka, węgli, tłuszczu oraz błonnika. Więc co się dzieje, gdy masz złe dobrane makrosy? Nie czujesz sytości po posiłkach, Ciągle podjadasz i łamiesz założenia diety, przez co wracasz na stare śmieci. Więc jak to naprawić? Zwiększ ilość białka. Dla osób nietrenujących będzie to od jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć grama białka na kilogram masy ciała, czyli dla kobiety pięćdziesiąt kilo, no to to będzie tam pięćdziesiąt, od pięćdziesięciu pięciu gramów, od sześćdziesięciu sześciu gramów do, uwaga, osiemdziesięciu gramów, a dla facecika sto kilogramów, no to sto, od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu. A dla osób trenujących to widełki rosną i to jest od jeden przecinek sześć do dwa przecinek dwa grama na kilogram masy ciała. Druga sprawa, podbij błonnik. Minimum dwadzieścia pięć gramów dziennie, a idealnie to już by było od trzydziestu do pięćdziesięciu gramów nawet, więc nie bój się tego błonnika, on naprawdę Ci pomoże, uratuje Ci skórę. Trzeci punkt, czyli podziel kalorie na makrosy, czyli jeżeli już mamy kalorie obliczone, mamy już obliczone białko, to następnie obliczamy tłuszcze. I tutaj polecam od dwudziestu do trzydziestu pięciu procent tłuszczy. No i uważam, że w Polsce jest taka tendencja jedzenia bardziej tłusto, czyli jakiś Polaczek lubi sobie zjeść jajeczka, jakiś boczuś czasami. Jest to naj-, najbardziej okej, więc wtedy tych tłuszczy daj sobie na przykład trzydzieści procent kalorii, bez bólu, bez płaczu, daj te trzydzieści procent, a reszta, co to zostanie, to dajesz po prostu na węglowodany. I voila, wprowadź te zmiany i zauważysz, jak zwiększ i zauważysz większą sytość i łatwiejsze trzymanie się planu, więc myślę, że to jest dobra opcja. Błąd trzeci, czyli zbyt duże cięcie kalorii. Błąd numer trzy i to jest największy killer, czyli za duże cięcie kalorii. I tak rozumiem, chcesz szybko zobaczyć efekty, ale to tak nie działa. Ja zawsze mówię na siłce swoim podopiecznym, załóżmy, że tyłeś sto gramów tygodniowo przez rok, to nie wiem ile tam ma, pięćdziesiąt dwa tygodnie, czyli sto gramów tygodniowo tylko tyłeś i w rok przytyłeś pięć kilogramów. Załóżmy, przez cztery lata to przytyłeś dwie dyszki. I ty nagle dychę chcesz rzucić miesiąc? Serio? To tak myślisz, że działa? cztery lata, dwie dyszki tyłeś, to dychę zgubisz teraz w miesiąc? Nie, to trzeba trochę się uspokoić i z pokory, z pokorą podejść do tych efektów. Bo co się dzieje, gdy ciśniesz za mocno? Twoja dieta staje się po pierwsze nie do utrzymania, czyli ty po prostu polegniesz jako pierwszy i do tego szybko się poddajesz i wracasz do starych nawyków. Więc jak to naprawić? Celuj w utratę od pół procenta do jednego procenta masy ciała tygodniowo, a jak jesteś osobą otyłą, no to możesz podbić to do jeden i ćwierć procenta albo nawet do półtora procenta masy ciała tygodniowo. Tylko otyłą, tu od razu zaznaczam otyłą, nadwaga to jeszcze się nie łapiesz. Jest to bezpieczny i skuteczny zakres, który nie zniszczy twojej metaboliki i po prostu nie będzie nierealny. Okej, jeżeli Drugi punkt, czyli jeżeli dojdziesz do plateo, czyli progres stanie, to zamiast od razu ciąć kalorie, to zwiększ po prostu aktywność fizyczną. Jeśli codziennie robisz na przykład sześć tysięcy kroków, to zwiększ do ośmiu tysięcy kroków. I dopiero kiedy waga będzie stała przy tych ośmiu tysięcy krokach, to dopiero zacznij zmniejszać kalorie, ale też nie przesadzaj i odejmij na przykład dwieście, a nie pięćset. Bo kroki to najłatwiejszy sposób na zwiększenie wydatku energetycznego bez zaburzania diety, bo każdy z nas może furę zaparkować dalej od domu i chodzić do niej spacerem. Każdy z nas może wsiąść dwa przystanki dalej do tramwaju. Każdy z nas może wysiąść wcześniej, jak skądś wraca i się przejść po prostu, tylko trzeba po prostu chcieć i mieć po prostu taką świadomość, że to jest możliwe. No więc podsumowując, redukcja uważam nie musi być skomplikowana, jest nawet łatwiejsza niż masa, ale uważam, że redukcja wymaga rozsądnego podejścia z głową i jeżeli ci się oczka świecą, że zgubisz dychę w miesiąc, to niestety nie będzie tak. Ale mogę Ci powiedzieć, jakich trzech błędów możesz unikać. Ale za to, jeśli będziesz unikać tych trzech błędów, które przed chwilą podałem, to Twoja redukcja stanie się bardziej skuteczna, stanie się bardziej zdrowa po pierwsze, przede wszystkim łatwiejsza też do utrzymania i przede, przede wszystkim będziesz miał zdrowe relacje z jedzeniem, a nie taka love-hate relacja, gdzie po prostu się głodzisz, później obżerasz. Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj nie pro, tutaj nie propsujemy czegoś takiego. Więc zatem zacznij od dzisiaj swoją redukcję, co? Masz jeszcze czas do lata, zatem zacznij swoją redukcję od dzisiaj. Oblicz kalorie, dobierz makrosy i pamiętaj, że mniej nie zawsze znaczy lepiej. No, a jeżeli potrzebujesz pomocy przy redukcji, to po prostu aplikuj do współpracy z linku w opisie. Podziel się tym filmem ze znajomym, który na siłę katuje się na diecie, a i tak nie widzi efektów. Może pomożesz w końcu mu wyjść z tego błędnego koła, a jeśli materiał Tobie pomógł, zostaw komentarz, daj znać, co zmieniłeś w swojej diecie albo jakie praktyki wprowadzasz po tym materiale. A jeżeli jesteś ze Spotify'a, pięć gwiazdeczek, a ja się żegnam. Do następnego.